Witam cię serdecznie, drogi widzu, yy, w kolejnym materiale na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Dzisiaj będziemy sobie oglądać kolejne newsiki od Konopa. Friz pod falą krytyki za toksyczne zachowanie książulo, chajzer, fagata, B N T. O, B N T, proszę bardzo, dawno się nie pokazywał.
Wizerunkowe i tym razem niesamowicie zirytował dziesiątki tysięcy widzów przez bucowate zachowanie na filmie u Wersow. Dodatkowo Filip Chajzer próbował zadymić stronę książula po to, żeby wyżebrać walkę we frikach.
Widziałem, jest tak samo do jak sam autor tej recenzji.
Internet obiegło skandaliczne nagranie z Poznania, gdzie grupa nastolatek znęca się nad rówieśniczką, a na koniec polski youtuber został aresztowany podczas nagrywania swojego filmu.
Oho! Znaczy, no w końcu się doigrał, nie? Jakby to była kwestia czasu, tylko że zostanie zwinięty.
Zacznijmy od kolejnej skandalicznej sytuacji z Poznania. Ostatnio o tym mieście było głośno przez temat drillowców, którzy terroryzowali galerię, ale sytuacja teraz znacznie bardziej poruszyła ludzi. Do internetu wyciekło nagranie, w którym widzimy czwórkę dziewczyn w młodym wieku i wyglądają na około piętnaście szesnaście lat. Trzy z nich stoją i są bardzo agresywne w stosunku do czwartej, która klęczy przed nimi na kolanach. Oprawczynie każą jej przepraszać, a następnie atakują na środku chodnika. Dziewczyna jest wielokrotnie
Ja pierdolę, o chuj chodzi, kurwa, z tymi dzieciakami w dzisiejszych czasach. Popierdolone.
kopana, uderzana również w głowę. Nikt, włącznie z rowerzystą, który przejeżdżał, widząc całą sytuację, nie raczył zainterweniować. Pobita dziewczyna na początku nie mówiła rodzicom o całej sytuacji, bo miała być zastraszana przez nastolatki. Po obdukcji wyszło, że na szczęście w większości ma tylko stłuczenia i złamane oczodół.
Dziękuję bardzo, Wilczur, za piętnaście.
I żyjemy w naprawdę niesamowitych czasach w internecie, bo kiedy sytuacja zrobiła się głośna i każdy o tym zaczął pisać na Twitterze, to jedna z oprawczyń wstawiła statement na Instagrama. Nie mam zielonego pojęcia, za co dostała ta dziewczyna od Mai i wiem tylko tyle, że po prostu się pokłóciły, a Maja chciała zrobić wokół siebie znów głośno. Nie wiem, ona jest tam jakąś gwiazdą poznańską, głośno jest o niej po takich akcjach. Ja nie potrzebuję wyzwisk, bo tak naprawdę nie wiecie, o co poszło między mną a dziewczyną. Później twierdziła, że ofiara ją
What the hell?
Tak zwane bezstresowe wychowanie.
Yy, kurwa, ale no... To nawet nie jest kwestia tego, że to jest bezstresowe wychowanie. Nie wiem, u mnie w rodzinie też są dzieci bezstresowo wychowywane. Przynajmniej tak mi się kurwa wydaje. I takie rzeczy się nie dzieją. No nie wiem, wszystkie dzieciaki moich braci to są zajebiście ułożone dzieci. A tu jest jakieś Kongo totalne, nie? Ja tego nie kminię. Wydaje mi się, że to może być kwestia, no mówię, no na pewno internet ma duży wpływ na aktualne wychowanie dzieciaków. No i plus wpływ dużego miasta mi się wydaje też, bo to na pewno, no to było w Poznaniu, nie? No to to jest duże miasto.
prowokowała,
Kurwa, tak bardzo bym nie chciał, żeby moje dzieci wychowywały się w dużym mieście. Masakra.
pierwsza ją uderzyła i rzekomo ukradła jej rzeczy za dwa tysiące. Patrząc na to, że to jakaś grupa patologicznych dziewczyn, to taki scenariusz nawet by mnie nie zdziwił, ale reakcja internetu w tej sytuacji jest godna.
Dziękuję za donecika.
Powinny pójść na dożywocie, dziesięć na jednego każdy może. Straszne, ile patologii się wylewa. Według konwersacji i filmików, które wypłynęły do internetu, to ponoć to nie była taka pierwsza sytuacja, kiedy ta starsza dziewczyna kogoś pobiła. Pojawiło się kolejne
No nie wiem, u mnie mimo, że mie- mieszkam w dużym mieście, to nigdy nikogo nie napierdala na chodniku. No ja też nie wiem, że takie dzieci, takie rzeczy się dzieją, no.
Łódź to wiocha, więc nie musisz się bać. Spoko, spoko.
Wideo, na którym szesnastolatka wraz z kolegą znowu każą klękać i przepraszać, tym razem jakiemuś chłopakowi. Są strasznie agresywni, a on dostaje w twarz od dziewczyny.
A to przypadkiem nie Łódź była właśnie tym najbardziej patologicznym miejsc- yy, miejscem? A ciekawe jest to, że kurwa jak zawsze wypływają jakieś popierdolone rzeczy, to nigdy z Łodzi, nie?
Za to, że powiedziałem, żeby... I jeszcze, i jeszcze.
I co? Zamknij mordę.
I jeszcze. Co? Całe zdanie. No przepraszam pana Nawrot. No ku... No! Ale stąd. No idę!
No to już k***a, cię tu nie ma.
I ta typiara jest naprawdę niesamowicie agresywna, co potwierdzają również głosówki, które wyciekły.
Jestem k***a zdolna, że mogę k***a zajebać za nią.
Wysyłała je do jakiegoś chłopaka i mówi tam między innymi, że ma jakieś żółte papiery i nic jej nie mogą zrobić.
Ile mi to k***a pociąć ciebie, bo mam żółte papiery, więc k***a nic mi k***a do chuja nie zrobią.
Oraz krzyczy i grozi chłopakowi,
Ej, to jest bardzo zadziwiające, że wszyscy ludzie, którzy mają kurwa rzeczywiście żółte papiery, mają takie mniemanie, że okej, mogę ci zapierdolić, bo mi nic kurwa nie zrobią. No trochę nie tak to działa, no najwyżej cię kurwa zamkną w psychiatryku, idiotko, no.
że ta mu coś zrobi, kiedy ten nie napisze do jej koleżanki.
Albo do niej piszesz, albo będziesz k***a cięty na kostki.
W innej głosówce chwali się, że prawie pojechała jakiegoś chłopaka
Ostatnio k***a typa prawie pojechałam k***a na... Więc k***a, o czym my k***a mówimy?
oraz że jej ojciec jest wiecznie naciągany i cytując, jednym liściem ją gasi.
W tym momencie powinnam być o dwudziestej pierwszej w domu, jest dwudziesta pierwsza dziewięć, mam w od ojca, a ty k***a nie wiesz, jak jest mój ojciec, k***a, jest wiecznie k***a na ci. Podkreślę, że jest ze starej bojówki, więc on się umie pizgać. On mnie jednym, jednym liściem mnie k***a gasi, więc
Co? Giga wojas z bojówki, kurwa, rozumiecie? Córkę na liścia gasi. Ja pierdolę, jaki kozak.
ogarnij k***a.
Ta głosówka też trochę nam zdradziła, skąd pojawiają się u niej takie paskudne
Kurwa, nie wierzę.
zachowania. Ja na przykład jestem zdania, że wychowanie jest w pięćdziesięciu procentach po stronie rodziców i w drugich pięćdziesięciu procentach po stronie samego dziecka. Jeżeli rodzic to patologia, a dziecko otacza się patusami, to potem rosną takie kwiatki, albo raczej
No czasami nie macie w, w, rzeczywiście względu, nie? No to jest na zasadzie takiej, że no jak będziesz nawet się starał bardzo dziecko wychować, a ono się będzie obracać w towarzystwie spierdolonym, to i tak raczej nic z tego nie wyjdzie, nie?
chwasty. Kilka dni po tej sytuacji pojawiła się informacja od Sądu Okręgowego w Poznaniu, że starsza oprawczyni spędzi trzy miesiące w schronisku dla nieletnich, a młodsza ze względu na toczące się już inne postępowania w jej sprawie zostanie przewieziona do ośrodka wychowawczego, w którym także spędzi trzy miesiące. I na potwierdzenie tej informacji mamy też zdjęcia pani oprawczyni, która zakuta w kajdanki wsiada do radiowozu. Chore jest to, że takie sytuacje mają miejsce w polskich szkołach na co dzień. Jeszcze niedawno mówiłem wam o tym chłopcu z autyzmem, który był wykorzystywany do nagrywania obrzydliwych filmików, jak rówieśnicy
S- Zupa cebulowa? Ej, zjadłem zupę cebulową.
Nakłaniają go do robienia różnych seksualnych rzeczy, a potem te filmy między sobą rozsyłali. Zawsze te sytuacje mają jakiś bliźniaczy schemat, czyli jest patologiczna grupa jakichś nastolatków, która nagrywa patologiczne rzeczy, potem chwalą się tym z całą
Będziemy czekać, nie? Muszę się dowiedzieć, o której jest premiera Thunder dokładnie, bo będziemy... Na pewno jak będzie wychodziło D L C do Eldena, to będziemy od samego wyjścia, od pierwszej minuty kurwa wyjścia już będę czekał na pewno, żeby od razu nakurwiać, nie?
szkołą, wysyłają te nagrania między sobą, aż one finalnie trafią do internetu i mają przypał. I tak samo jak tutaj nastolatki nie pozostały bezkarne. Sprzętu SteelSeries używam od lat, co nieraz było widać na tym kanale, a teraz wypuszczają swoje premierowe słuchawki Arctis Nova pięć, czyli bezprzewodowe perełki pracujące sześćdziesiąt godzin na baterii z dedykowaną aplikacją. Co ciekawe, to posiadają oprogramowanie Sonar, czyli korektor parametryczny, który pozwala zmieniać wszystko, co dotyczy dźwięku. Oprócz tego słuchawki mają poprawiony mikrofon i są bardzo lekkie.
Aż obejrzę reklamę.
Dodatkowo słuchawki obsłużą
Ciekawy jestem, na jakiej zasadzie mają poprawiony mikrofon, bo rzeczywiście słuchawki kurwa Steela mają giga chujowy mikrofon.
równolegle wiele urządzeń, takich jak P C i telefon. Do zestawu może wam się też przydać mikrofon Alias Pro, który pierwszy raz został przeceniony ze swojej oryginalnej ceny. Więc sprawdzajcie sprzęt od SteelSeries, linki macie w opisie. Teraz porozmawiamy o Marcinie Banocie z kanału
Widziałem, widziałem Wilczur nową współpracę z A I. Ostatnio wczoraj oglądaliśmy przecież tego.
B N T. Na YouTubie ma ponad pół miliona subskrypcji, a swoją popularność zdobył głównie na wspinaniu się po wieżowcach bez zabezpieczeń.
Zajebista zabawa Thunder, tylko droga.
Jego najpopularniejszy film ma blisko pięć milionów wyświetleń i jest ze wspinaczki na hotel Marriott w Warszawie. Jak pewnie się domyślacie, to takie wspinaczki oprócz tego, że no, są całkiem niebezpieczne, to y, są też niedozwolone. I Marcin Banot miał już kilka problemów prawnych, jak chodzi o jego wspinaczki. Na przykład we Francji dostał ogromną karę pieniężną i wysłali go z powrotem do Polski.
Po wspięciu się na cztery obiekty w Paryżu w ciągu dwóch miesięcy wkurzyli się na mnie i dostałem rok zakazu wjazdu do Francji.
A teraz zatrzymała go argentyńska policja. Próbował wejść na trzydziestopiętrowy wieżowiec Globant Tower. Co ciekawe, to pierwszy raz w historii jego wspinaczka została przerwana przez policję siłą. Gdy był już bliski wejścia na szczyt, to został przechwycony przez służby. I prawdopodobnie znowu skończył z ogromną grzywną, bo szef lokalnych władz w Buenos Aires, czyli George Macri, chyba tak się to czyta, napisał na Twitterze, że będzie wnioskował o karę dla Marcina, by pokryć tą całą akcję służb
Znaczy kurwa, no jak mam być szczery, no to była tylko kwestia czasu. No ja wiem, że to wygląda bardzo imponująco, że gościu bez zabezpieczeń wspina się na jakieś popierdolone rzeczy. No ale wiecie, nawet największy kozak może czasami coś odkurwić, nie? I, i, i spaść, powiedzmy. No to jest przecież totalnie pozwolone, bo, bo to, kto wtedy zostanie posądzony o to wszystko? Gościu się rozkurwi o ziemię i wtedy będzie, jak to można było pozwolić, żeby takie rzeczy robili? Matko, nie upilnowali człowieka, pewnie miał myśli samobójcze, coś tam, coś tam. Ale jak już się wespnie, o kurwa, ale kozak, nie?
ze ściąganiem go z wieżowca. Dziwne hobby sobie wybrał ten ziomek.
Teraz pogadamy o Fagacie, bo znowu zaliczyła swój cykl życia, albo
No dlaczego, kurwa, dlaczego wszystkie pierdolone newsy o niej gadają, no? Skipuję w pizdu, nie, nie obchodzi mnie ta osoba.
Friz ostatnio ma trochę wizerunkowych przypałów, bo najpierw seria Mafii została dosyć źle odebrana przez widzów, ale finalnie i tak zaliczyła bardzo dobre wyniki. A teraz ludzie zarzucają mu bycie bucem, egoistą i zachowywanie się jak obrażony dzieciak. Ale od początku. Wersow po wydaniu swojej płyty zorganizowała trasę koncertową, podczas której nagrała kilkuodcinkowy dokument. Pojawił się on parę dni temu na jej kanale i cała sekcja komentarzy pod dwoma odcinkami jest zalana w krytyce w stronę Friza, a to wszystko przez jego zachowania. Pierwsza akcja, która widzom się mocno odzwierciedliła, miała miejsce podczas próby przed koncertem. Wersow i Friz ćwiczyli piosenkę, którą mieli wspólnie zaśpiewać na scenie, a towarzyszył im przy tym nauczyciel śpiewu influencerki Kuba. Zaproponował w pewnym momencie po to, by Friz wpadł do niego na chwilę i oczywiście miał tutaj na myśli lekcję śpiewu, ponieważ jak później mówił na setkach, umiejętności Karola mocno odbiegały od Weroniki, a chciał, aby show wypadło możliwie jak najlepiej.
W związku z tym, że pracuję z Weroniką, to moją misją jest sprawić, żeby show, które ona daje, było jak najlepsze, możliwie jak najlepsze. Więc na próbie w Katowicach, gdy zobaczyłem, że Karol troszeczkę odbiega umiejętnościami od Weroniki, która już przez długi czas ze mną wtedy pracowała, no to rzuciłem mu, żeby przyszedł na lekcję.
I reakcja Friza na tę krytykę, chociaż ciężko nazwać jego tekst krytyką, była dosyć dziecinna, bo Mrożon rzucił jakimś tekstem pod nosem i obrażony poszedł sobie ze sceny.
Serio ci mówię, Karol.
Następnie Wersow miała problem do nauczyciela śpiewu, że on śmiał się tak powiedzieć do wielkiego Mrożona, że to było chamskie i przy wszystkich nie może go tak krytykować.
W T F?
Jak mu tak mówisz tutaj? Przecież tak się, wiesz, zmobilizował tutaj wpadł, nie mów mu tak przy ludziach. Przecież to chamsko zabrzmiało.
Dobra, nie, nie miałem
W T F, kurwa? Jak chamskie do chuja. No nie wiem, gdybym mi ktoś powiedział, że ej, stary, no wpadnij, bo chciałbym, żebyś trochę to poprawił, nie? Jestem w stanie, kurwa, ci pomóc. To ja bym powiedział, kurwa, super, dzięki wielkie, stary, wpadnę, nie? Dobrze, że mi zwróciłeś uwagę, że mogę zrobić, kurwa, coś lepiej, a nie jak księżniczka obrócić się na pięcie i wykurwić.
złych intencji.
Masz do mnie wpaść. Nie mów tak, nie do mnie ciśnij, nie ciśnij, a jego zostaw w spokoju.
Wiadomo, przed takim wystąpieniem publicznym jest stres, emocje. Ja też coś o tym wiem, bo kiedyś grałem w teatrze. W każdym razie tragicznie zostało to odebrane. W sieci pojawiły się komentarze o gwiazdorzeniu, braku dystansu. Wersow traktuje Friza jak święte jajo. Dosłownie ten nauczyciel nie powiedział nic złego bądź umniejszającego. I co, Karolek umarł po kilku słowach prawdy? No tak, lepiej ciągle mówić w super słówkach i mówić, jakie jest kochany i wspaniałe. Mega słaba akcja, jaką pieprzysz Kubę, że miał czelność zwrócić uwagę Karolkowi, że mógłby wpaść na próbę poćwiczyć głos. Widać, że gościowi zależało, by wszystko było profesjonalnie, doceniał twoją pracę i wysiłek i nie chciał, żeby Karol to przyćmił.
W T F.
Zachowałaś się, jakby nie można było wielmożnemu Frizowi zwrócić uwagi. Trochę jakbyś się bała, że robi ci łaskę, że w ogóle wystąpi na twoich koncertach, a tylko coś mu nie podpasuje, to rezygnuje. Ogólnie raczej rzadko się zdarza, że na ekipowych kanałach pojawi się coś, co może w jakikolwiek sposób wizerunkowo obciążyć influencera, a szczególnie wielkiego bossa Wiśnie. Ale tutaj to nie była taka jedyna sytuacja, bo w kolejnym odcinku, gdy Wersow siedzi w garderobie przed koncertem, a jej styliści układają włosy, rozmawia z tym samym nauczycielem śpiewu na kamerce i gadali tam o jakimś odcinku, tatuażu, biegu, o czym miał nie wiedzieć Friz, który siedział obok, bo na te rzeczy miała być nagrana jego reakcja, która już nie zostanie nagrana, bo już się o tym dowiedział i już nie można reakcji Mrożona naturalnej wyciągnąć. Twierdzi też, że to wszystko to wina nauczyciela, bo nie powiedział Wersow, że nie może mu tego zdradzać, a Weronika się wtedy rozłączyła, oznajmiła Frizowi, że kompletnie zepsuł jej humor, a jego gadanie nie było w porządku.
Ale żeście to zrobili.
No ale żeś zrobił, no. Dobra.
Ja nic nie zrobiłem.
No i dobra. Nie podsłuchuj.
Mi kazałaś odsłuchał. Ja byłem wygłuszony i mi kazałaś słuchawki odciszyć.
Nie wiedziałam, że miałeś tego nie wiedzieć. Co się na mnie denerwujesz?
To wina jest tego Malfoja, bo ci nie powiedział, że masz nie mówić.
Taka robota. To nic, że się grało, że masz tutaj nagrane. Góra. Czemu tak mówisz mu? Po pierwsze mi psujesz mu humor przed, przed koncertem, a po drugie niepotrzebnie tak powiedziałeś Kubie, bo specjalnie nie jest dzisiaj na
Ty, a już pomijając już ten fakt, że to jest kurwa nagrane i oni wiedzieli, co wrzucają do internetu? Chuj oni takie kurwa rzeczy, przecież to jest no wiadomo, że zostanie kurwa zhejtowane o to.
moim koncercie. Mega się
Po chuj oni wrzucają kurwa rzeczy, gdy się kłócą na materiale. No ja pierdolę.
starał, żeby wszystko było. Specjalnie tam do nich jechał, żeby zdążył.
No tak się starał, że mojej reakcji nie nagrał najważniejszej, na zakład. To jak on się starał? To jest jego wina, nie nagrywaj mnie teraz.
I tutaj analogicznie cała sekcja komentarzy jest antyfrizowa. Widzowie piszą, że jest toksyczny, zachowuje się jak dzieciak i tak dalej. Jesteś paskudny dla Kuby, chłopak się stara, a ty obrażony książę. Czyli widać, jak wygląda ich życie. Wera musi się dostosować, bo Wiśnia ma fochy i musi być zawsze jak on chce. Generalnie przez cały ten dokument można odczuć wrażenie, że Karol pała wielką niechęcią do tego nauczyciela śpiewu, a sytuacje umieszczone w nim działają na dużą niekorzyść wizerunkowo.
Pierdolę kurwa.
Jednakże tak sobie rozkminiam, czy to nie jest jakiś celowy zabieg? Przecież wszystkie te ekipowe materiały są autoryzowane przed publikacją, szczególnie kiedy jest ryzyko, że ktoś może wypaść słabo wizerunkowo. Więc nie wierzę, że poszło to w świat bez zgody Mrożona i przewidzenia sytuacji, że takie coś może wkurzyć ludzi. Możliwe,
No może się po prostu kurwa pokłócili. A ja pierdolę. Jezus, za to kurwa też kocham i nienawidzę internet, nie? Że kurwa próbują skapitalizować już kurwa wszystko. Nawet zajebano kłótnie, pary. No przecież ze wszystkiego trzeba wyciągnąć pieniądze. No ja pierdolę, no bez przesady, no.
że za bardzo ich przeceniam i nie było takiego misternego planu. A dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzach. Co mnie jeszcze bawi, to Friz tak na dobitkę, żeby jeszcze bardziej tych widzów podkupić. Krótko po publikacji finału e, Mafii, kiedy widzowie jeszcze nie zdążyli obejrzeć odcinka albo dowiedzieć się, kto był zwycięzcą, Mrożon wrzucił tego zwycięzcę i zaspoilerował go ludziom. Biedny Mrożon, życzymy powodzenia w wyjściu na prostą.
Ty, a może być tak, że Mrożon wielce wkurwiony jest teraz na cały świat, bo wiecie, tutaj został zhejtowany za tą tą, yy, za tą swoją mafię, bo sabotażysta lepiej. Tutaj, tutaj akcje ekipy pikują kurwa w dół, tutaj coś tam, tutaj coś tam. No i może, wiesz, żyłka pęka, że już nie jest topką, albo że przestaje nią być.
Na koniec mam dla was coś śmiesznego. Ostatnio gadaliśmy o krzywej i szemranej akcji, podczas której fundacja Filipa Chajzera została oskarżona przez matkę dziecka o oszustwo i w odwecie to Chajzer oskarżył matkę o oszustwo i o wyłudzicielstwo. Sprawa jednak była dosyć krzywa i niejednoznaczna, ale były dziennikarz T V N-u no nie mógł sobie pozwolić, żeby przez dłuższy czas nie było o nim głośno, więc zaczepił książula, a potem go przeprosił, a potem się okazało, że to wszystko w sumie było fejkiem, a on miał w tym niecny plan. A od początku Chajzer jakiś czas temu otworzył budkę z kebabem, którą prężnie zaczął promować w social mediach i zlecieli się tam wszyscy gastro-kebabowi testerzy z TikToka, którzy udowodnili, że gdy po kebaba przyjdzie ktoś sławny czy z kamerą, to obsługa budki ponadprzeciętnie doładowuje kepsa składnikami.
X D.
Sprawdził to też książulo w swoim filmie i okazało się, że rzeczywiście budka dalej wydaje większe porcje popularniejszym osobom.
To jest lawasz y, zamówiony przeze mnie. pięćset cztery. I to jest lawasz zamówiony przez ziomeczka. czterysta pięćdziesiąt sześć.
Wspominał też, że keps jest całkiem smaczny, ale zarazem drogi i można za tyle zjeść coś lepszego.
Nie wiem, czy tutaj zachwytu nie ma, bo brakuje mi na przykład mięsa. Jest to dobre, ale braki w mięsie, kurde. Wolałbym po prostu więcej tego kuraka tutaj mieć. To jest bardzo smaczne.
Recenzja ta nie przypadła do gustu głównemu zainteresowanemu, który ostatnio wypowiedział się w wywiadzie, co sądzi o nagranym przez książula materiale i wyszedł tam, no po prostu na buraka.
Czy widział pan e, recenzję Książula?
Widziałem, jest tak samo do jak sam autor tej recenzji.
Początkowo prowadząca zapytała go, skąd pomysł na budkę z kebabem i w odpowiedzi usłyszała chamską odzywkę, że nie jest to budka z kebabem, tylko królestwo kebaba i powinna
Kurwa, tragedia. Powiem wam ogólnie tak. E, jak ja na studia chodziłem, to większość kurwa moich wykładowców zachwycała się Filipem Chajzerem. Ja od zawsze się z nimi nie zgadzałem, zawsze się kłóciłem, kurwa, że to jest największy klaun w takim internecie, jeżeli chodzi o dziennikarstwo. No kurwa, tak nie lubię rzeczy robionych przez Filipa Chajzera. On... Widać, że typ ma gigantyczne ego, tylko próbuje je zawsze zakryć i tak samo skapitalizować, jak się da i udawać niewiniątko. Hej, ej ty, co? E, kurwa, co? <laughs> Zostaw mnie! Filip Chajzer przyszedł. <laughs>
ponownie zadać pytanie, aby usłyszeć odpowiedź.
Otworzył pan budkę z kebabem.
To nie jest budka, to nie jest budka z kebabem, to jest królestwo kebaba, proszę pani.
Skąd ten pomysł?
Jeszcze raz proszę zadać pytanie.
To co to ku- jest to jak nie budka z kebabem? No, Hopie, proszę cię. Na koniec Shota padło kluczowe pytanie, czy widział pan recenzję Książula? Na co Chajzer wygłosił:
Widziałem, jest tak samo do jak sam autor tej recenzji.
Czyli taka odpowiedź no, zbuntowanego dzieciaka. Wydaje się, że Chajzer bardzo personalnie odbiera krytykę swojej kebabowej budki i nie wyszło mu to na plus, bo wylała się lawina negatywnych komentarzy w jego stronę, która wytykała mu strzał w kolano, wybujałe ego, brak pokory, a także chamstwo zarówno w stosunku do książula, jak i dziennikarki, która przeprowadzała z nim wywiad. Ze swoim komentarzem na temat książula zrównał się pan z kebabem, który jest u pana serwowany. Mocno średnio i niesmak pozostaje. Książulo wyraził swoją opinię o kebabie, który kupił za własne pieniądze u pana barze. Z kolei pan mu ubliżył personalnie, hejtując go w bardzo prymitywny sposób. I pojawiła się pierwsza odpowiedź ze strony książula, który stwierdził, że nie chce się zajmować hajzerowaniem i dawać mu atencji, bo uważa to za żenadę. Jak to już często bywa u Chajzera, no dupa zaczęła się palić na widok negatywnych komentarzy i pojawił się statement na Facebooku, w którym przeprosił książula za to, co powiedział. Przyznał, że jego własne słowa były z dupy, a sam biznes powstał z marzeń i stąd wzięła się jego mocna, emocjonalna reakcja. Na koniec zaczął
Ja pierdolę, z marzeń o pieniądzach, no tak. Marzenia, od zawsze Filip Chajzer na pewno marzył o tym, żeby mieć kurwa budkę z kebabem.
hajzerować, jakiś tam dystansik, no i zrobił reklamę budki. Stosunek odbiorców do Chajzera absolutnie nie uległ żadnej zmianie. Posypały się komentarze o braku przeprosin dla dziennikarki, gwiazdorzeniu przez Filipa oraz hipokryzji odnośnie hejtu. Zwykła buda z kebabem, a gwiazdorzysz, jakbyś miał gwiazdkę Michelin. Najpierw sam promuje zero hejtu w sieci, a potem obraża człowieka i to jeszcze wszystko na forum radia i wideo. Panie Filipie, rozumiem, że każdy może być cholerykiem i być impulsywny, ale czasem warto się ugryźć w język i powiedzieć inaczej. Mimo wszystko pozdrawiam wraz ze Stop Hejtem. Zadyma zrobiona i za chwilę przeprosiny, ale oczywiście z akcentem, jaki to ja nie jestem biedny i wszyscy się na mnie uwzięli. Dziwne, że nie zrobisz zbiórki charytatywnej. Co ciekawe, to okazało się, że cała ta akcja to ma tak naprawdę drugie dno. I ta recenzja książula i emocjonalna więź Filipa z kebabową budką to tylko taka przykrywka, bo Chajzer podpisał kontrakt z Federacją Freak Fightową i bardzo chciał zawalczyć z książulem, z czego się wysprzęglił w wywiadzie. Walka Chajzer-Książulo to byłby hit roku. Ciężko było
Ogólnie walka Chajzer Książula byłaby jedną z mocniejszych yy, na karcie walk. Ale nie ze względu na to, że jest tam Filip Chajzer, bo każdy ma w chuju, jakby Filip Chajzer sobie walczył. Ale bardziej by chodziło o Książula. Jednak. Z kimkolwiek, kurwa.
byłoby to nazwać hitem. Bardzo bym się cieszył, gdyby książulo przyjął tę propozycję. Dla nas obu to byłoby rozpoczęcie od zera we Freak Fightach. W jeden dzień spłaciłbym mój kredyt na mieszkanie w Hiszpanii. Czyli wygląda to tak, że Chajzer chciał po prostu zadybić pod walkę we Freak Fightach. Na szczęście mu się to nie udało. Co ciekawe, to książulo zdradził, że dostał ofertę na walkę z nim i oferowali mu półtora miliona, czego nie przyjął.
Nie chciałem likować, że to właśnie Chajzer był zaproponowanym przeciwnikiem dla mnie, po prostu chciałem być fair, no ale Chajzer już tak naprawdę sam się, się z tym tematem powystrzelał.
A sam Chajzer napisał do niego na privie, pytając się o walkę.
W ogóle to Filip do mnie napisał, najpierw z ponownymi przeprosinami za słowa w wywiadzie, a później namawiał mnie na walkę, także Bez wątpienia bardzo mu na tym zależy. Nie odpisałem, więc odpowiem tutaj. Walki nie będzie, tak jak już kiedyś mówiłem, nie chcę wchodzić do frików i na tę chwilę nie przekonuje mnie półtora miliona ani dwa miliony, bo już taką stawkę też usłyszałem.
Muszę przyznać, naprawdę niecny plan miał Chajzer, ale próbując zadymiać, to wyszedł trochę na takiego boomera, który próbuje wkleić się w grupę jakichś nastolatków. Jeszcze zgarnął od ludzi blaczkę w czoło za zachowanie się jak burak. To tyle na dzisiaj. Po więcej ciekawych newsów wpadajcie na kanały na czasie.
Kurwa.
Znajdziecie tam newsy o polityce i influencerach, które
Hit, hit. Ja pierdolę. Ja nie, nie pojmuję tego, nie? Najlepsze jest to, że Filip Chajzer tak naprawdę jest traktowany i tak jako jajko, kurwa, bo y, starsza widownia będzie go kojarzyć, bo jego stary był zajebistym typem. Przynajmniej takie wrażenie sprawiał. No i Filip Chajzer jest popularny, kurwa, po ojcu, więc wszyscy pry, przez pryzmat ojca będziemy go traktować. To, że odpierdala cały czas jakieś gówno, to, a to nieważne. Tata super. Ja pierdolę.